To były niektóre wydarzenia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Niebawem opowiem o kolejnych. Do zobaczenia.
Już dobrze wiem, cholesterol muszę zbić. Wypróbuj suplement diety Danacol Plus, który zawiera sterole roślinne obniżające poziom cholesterolu poprzez ograniczenie jego wchłaniania. Pozytywna opinia Polskiego Towarzystwa Lipidologicznego. Dostępny w aptekach.
Dobra, jesteśmy gotowi.
Tak jest, doktorku!
Niespodzianka! Para geniuszy. Cały świat skruszy.
Teraz to my odbierzemy wszystko im.
Sonic trzy w kinach.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Miałeś być po dwudziestej.
No to ja poczekam. W środku.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Gdy musisz wstać, choć tulisz tak pod głową obłoczek snu i słów tyle znasz, uczonych cicho przez noc, a tu dzień wstaje już kolorowo. Witaj, gdy musisz wstać, bo słońce już zawiesza na szczytach wież poranny swój szal i rusza cień długi marsz wokół drzew, krząta się ptaków rzesza. Witaj, zacznij od bacha, nim słońce po dachach zeskoczy jak kot po nocy ćmę. I zacznij od bacha, gdy w progu się waha ktoś, kto winien wejść.
A może nie. Gdy musisz wstać, choć tulisz tak pod głową obłoczek snu i słów tyle znasz uczonych cicho przez noc, a tu dzień wstaje już kolorowo. Witaj, haj. Gdy musisz wstać, bo słońce już zawiesza na szczytach wież poranny swój szal i rusza cień długi marsz wokół drzew, krząta się ptaków rzesza. Witaj, haj. Zacznij od Bacha, nim słońce po dachach zeskoczy jak kot po nocy ćmę. I zacznij od Bacha, gdy w progu się waha ktoś, kto winien wejść, a może nie.
Pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zaczął Zbigniew Wodecki, jak co roku u nas. Kiedyś pan Zbigniew przychodził, kiedyś pan Zbigniew był tu z nami i rozpoczynał zawsze nowy rok. I cały czas jest z nami. Zbigniew Wodecki, Zacznij od Bacha i pewnie ta piosenka zostanie dziś z nami. Nie jedna osoba będzie to śpiewała sobie, <laughs> chcąc nie chcąc. I żeby tak zostało z nami na cały ten rok, żebyśmy zaczynali od Bacha każdy poranek w tym roku. Cztery minuty po godzinie siódmej, środa, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzień dobry, witam Państwa, kłaniam się. I Małgosia Kukuła za chwilę dołączy, jesteśmy w komplecie i za chwilę zaczniemy dzień, zaczniemy jak zwykle serwisem informacyjnym. Oby w tym roku te serwisy były tylko dobre. Ja wiem, że to niemożliwe, ale jak najwięcej z dobrych informacji życzmy sobie nawzajem w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym.
Dzień dobry, wszystkiego najlepszego.
Szczęśliwego.
dwa tysiące dwudziesty piąty to jeszcze, jeszcze nie brzmi tak, jeszcze nie jestem przyzwyczajona.
Ale, ale, ale dobry rytm tego, tej daty, dobrze brzmi w sensie dla ucha, dwa tysiące dwudziesty piąty.
Tak, może do samej nazwy jakby nie jestem przyzwyczajona dwa tysiące dwudziesty piąty, ale jakoś mam poczucie, że to będzie dobry rok.
Wstajesz i wiesz, że jest nowy rok.
I dla Państwa też tego życzę.
Szczęśliwego nowego raz jeszcze, cztery pięć minut po godzinie siódmej. Wchodzimy w nowy rok, proszę Państwa. Zaczynamy dzień, zaczynamy <laughs> nowy rok. Małgosia Kukuła, pierwszy serwis. Witamy.
Zapraszam.
Od ponad siedmiu godzin mamy nowy rok w Polsce. Witany był na wiele sposobów, co będziemy pokazywać w poranku T V N dwadzieścia cztery. Nieco ponad godzinę temu nowy rok przywitali mieszkańcy i turyści w Nowym Jorku, a wyglądało to tak. I tak to było w Nowym Jorku, a my w Polsce na wiele sposobów witaliśmy Nowy Rok. W jednej ze szczecińskich szkół zorganizowano zabawę dla dzieci. Z kolei białostoczanie mogli bawić się między innymi na wyjątkowym balu sobowtórów, a mieszkańcy Wrocławia bawili się na miejskim rynku.
Myślę, że wszystkiego najlepszego, wspaniałego, prawda, nowego roku, zdrowia, szczęścia, pomyślności. No i myślę, że to najważniejsze, nie?
Zdrowia, szczęścia i spełnienia wszystkich marzeń.
Miłości, zdrowia to jest najważniejsze.
Ja dużo pieniędzy.
A ja nie, ja miłości i zdrowia, a pieniądze się zarobi.
To nie jesteśmy stąd, więc przyjechaliśmy zobaczyć, jak to jest tutaj w wielkim mieście, więc jak na razie nam się podoba, tak? Więc jest dobrze.
Pomyślałyśmy o jakiejś szałowej imprezie, która mogłaby przyciągnąć dzieci i zainteresować je atrakcjami, które przygotowaliśmy, między innymi sportowe zawody, eksperymenty, escape room, z nocowanką, z pozostaniem tutaj wśród przyjaciół, bo wiele z tych dzieci jest z jednej klasy albo są przyjaciółmi.
Jest mega fajnie i są super atrakcje i dyskoteka jest fajna, bo kocham tańczyć i w szkole też chodzimy na tańce. Mieliśmy dmuchańce, mieliśmy pizzę.
Zdrowia przede wszystkim.
Imprezy, przede wszystkim zdrowia, zdrowia.
Szczęścia.
W naszym wieku tylko
Tak.
Dużo wdzięczności.
zdrowia chyba, nie?
Szczęścia, pomyślności, standardowo.
I dobroci, dużo wdzięczności i dobroci.
Boomersy życzą wszystkim boomersom, dziadkom i młodym.
Spokoju, wytrwałości w dążeniu do celu.